Elo mordziczki, dzisiaj się zagramy w piłka ostrza. Zagramy sobie w piłkę ostrza. No i no spoko, no. Ech, ustawię wam lepiej kamerę. No właśnie podwróciłem, byłem mega chory, ale już no te zmiany są już. No, będzie runda zaraz. Tak w ogóle mam tyle kasy. A. No, już wolę tą. Albo nie. Ej, można wyjść na iglo? No, piłeczka, chodź do mnie. A. No. Proszę. Ja się nie boję, bo mam w dupie naboje. Kurde, nie zauważyłem, jaki ze mnie debil. Hmm. Za niedługo nagram mojego pierwszego live'a. Napiszcie w komentarzu, czy mam se to kupić, czy to. Ale ja chyba se to kupię, to niewidzialność jakieś tam, czy coś. Nie, nie mogę. A czekamy na rundę, no. Siema, jestem w Robloxie, ja tak w ogóle zmieniłem skino. Za niedługo sobie nagram jakieś dorsy tam. Ty nie graj... A nie, już myślałem, że on ma miecz ukraiński.
Idę na tamte drzewo. Bo to jest wyższe. Mnie w ogóle całą grę zlagowało. Co, chcesz ze mną walczyć? Koleżko. A, już myślałem, że znów się odbija. Halo? Nie będę. O! O, mam prezencik. Wy tego nie widzicie. Ale nie mogę teraz tego pokazać. Jestem skupiony jak cholera. Nice headshot! Nie gadaj, że ja tylko z nim zostałem. Kurde, za szybko klikłem. Dobra. Lizak, no serio! Jeszcze tak mało mi brakuje do... No do nowej umiejętności. No, ja chcę wejść na ten słup. O. Iluch. Ja chcę na niego iść. Teraz. Ja pier, jaki debil. Lek.
Ja będę tak. No. To ja śpię normalnie, jest tak cieplutko. Nie no, ja w ogóle nagrywam o prawie do dziesiątej. Sorry za dźwięki. Maju. Cii. U? Dobra. Oj. Już myślałem, że to do mnie leci. No dawaj. Iś, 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 iś. Ale leci! Dobra, trójkę zostaliśmy. Nie, nie, w czwórkę. Sie- Ja już myślałem, że to do mnie leci. Dobra, teraz trójkę zostaliśmy, czy dwójkę? Nie, trójkę. Kurde, nie zdążyłem, ale dobrze nawet. Nawet dobrze, no. No, wreszcie sobie mogę kupić nową umiejętność. Pik. Sprawdzę, jak ona w ogóle działa. No, sprawdzimy. Sprawdzi, sprawdzimy. Ona chyba się robi tak, że jestem... A ja jestem niewidzialny. A mnie mogą trafić piłką? Na ile? Gadaj, że... Nie mogą trafić piłką, jak to jest O P. Ale i tak. Dobrze, więc... No.